Kolejny pomysł na stylizację i kolejna kobieta. Tym razem jest to stylizacja i pomysł dla kobiet, które uwielbiają światowe trendy i doskonale wiedzą, co w modzie piszczy. Zestawienie trendu buduarowego, jedwabnej halki, dużego swetra i dżinsów. Każda kobieta wie, że mocny kolor w stylizacji powoduje, że stylizacja nabiera prawdziwego zacięcia i mocnego charakteru. I tak jest dokładnie w tym przypadku. Mamy duży szal w mocnym, kontrastowym, musztardowym kolorze. Dla kobiet, które nie lubią nosić szali, mam małą niespodziankę. Etniczny, duży naszyjnik, który spowodował, że nasza stylizacja nabrała naprawdę mocnego wydźwięku. No i co jeszcze? Bransoletki. Wiadomo o tym, że bransoletki zawsze stanowią fajny element, który podkreśla kobiece dłonie i ręce. Jak Wam się podoba?